Всім привіт! З вами Юля. Ми на каналі Польський. Ту і сьогодні наш новий урок польською. Де я вам дам конкретні фрази, як відповісти в ситуації, коли хтось вас перепрошує, і ми хочемо сказати нічого страшного польською. Часто ми почуємо, що хтось каже bardzo», «bardzo mi przykro». Тобто хтось вибачається, хтось наступив нам на ногу, зробив щось не так, і треба щось відповісти швидко цій людині, що нічого не сталося, все окей. І в таких ситуаціях ми найчастіше губимося. Тому зараз ми вивчимо, як відповісти правильно. Якщо хочеш вчити польську кожного дня, то підписуйся на наш інстаграм, тому що там з'являється більше корисностей. А ми починаємо. Наша перша фраза ніц ще не». Nie stało. Ktoś sześć, przepraszam bardzo, bardzo mi przykro. Nic się nie stało, nic się nie stało. Druga fraza: nic się nie dzieje. Це вже означає niczego nie відbuje. Nic się nie stało w minulym czasie, nic nie stało. Nic się nie dzieje. Toby, тобто, niczego nie відбувається, все w poradku, nic się nie dzieje. Dali możemy skazy: wszystko w porządku. Abo залишитися просто w porządku. Wszystko w porządku, albo krótka forma. W porządku. Prosto, w porządku. W porządku. Dalej, nasza następna fraza nie ma sprawy. Nie ma sprawy, to to niczego straszno, co też synonim. Nie ma sprawy. Co jeszcze? Dalej, nasza następna fraza nie szkodzi. To znaczy, co mnie nie szkodzi, w całości, okay, co mnie nie jak nie zażkodło. Nie szkodzi, nie szkodzi. Uwaga na d. Tutaj mamy duże zwinkocce wymowlady. Nie szkodzi, nie szkodzi. Dalej, mówić odpowiedzieć spokojnie, bez kontekstu, spokojnie może przekładać się. duży bać ma sposób, ale samek, kiedy ktoś coś zrobił, nie tak. pęknięł wodu się, się zrobił i każe przepraszam bardzo. Co najkraści moment skatę, spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje. Można nawet kombinować ci frazy miż sobą, Spokojnie. Nasza następna fraza: nie przejmuj się. Jak siomy z kimś na ty nie przejmuj się. Przepraszam cię bardzo, spóźniłem się. Nie przejmuj się. To nie przejmaj się, nie nie przejmuj się. Jak siążmy z kimś na wy, to na pan pani, to powiemy. Niech pan się nie przejmuje. Niech pan się nie przejmuje. Albo niech pani się nie przejmuje. Niech pani się nie przejmuje. I nasz synonim nie martw się. Top to to nie przeżywaj. I tu uwaga, nam często zdajecie, jakże w słowa mówimy to w. My każemy nie martw. Tam wybaczcie, na ekranie się napisano w. Ale jak się chce w samym słowa my szybko chowarmy, my skażemy nie martw. Się. Słyszycie? Nie martw się, nie martw się. I za dzięki temu możemy dużo wymówić wymyślić frazę. Jak książę z kimś na pan, pani, to my skażemy Niech pan się nie martwi, niech pan się nie martwi, albo niech pani się nie martwi, niech pani się nie martwi. I ostatnia fraza, jaka złoci się, tak bierz pozytywno znowu ktoś, co zrobił, przewrócił, zrzucił. Ми можемо сказати даме раде», Тобто, все буде в порядку, ми справимося. Даме раде», даме раде». Ці фрази можна комбінувати, додавати «Спокойні, ніч ще не стало. Або ні ще не стало, даме раде». Дуже часто поляки використовують кілька з цих фраз в одному реченні, якщо хтось вибачається, і ми хочемо підтримати цю людину і сказати, що нічого не відбувається. Я колись сказав, що а услушала. Важає курди. No. Цього нема в нашому списку, тому що ми хочемо бути дуже вічливими, комунікативними, класними людьми. Але якщо така підбірка потрібна, то можете написати в коментарі, може бути інша підбірка. Що сказати, якщо хтось погано вибачився. І це було таботи надійчай. Напишіть, в яких ще ситуаціях ви губитеся і де вам ще потрібні швидкі готові відповіді. З вами була Юля, канал Польський, і тут ми вчимо польську. Папа! -па!